Siemaneczko, z tej strony Ingenious Kamil, witajcie dzisiaj już w czwartym odcinku naszej serii Cristiano Ronaldo na Euro 2024. Na start oczywiście poproszę Ciebie o zostawienie łapki w górę, suba z dzwoneczkiem i wbicie na Discorda, link masz w opisie. Będę za to wszystko Ci bardzo wdzięczny, możesz także skomentować, tam możemy sobie popisać, czy tu, czy na Discordzie. Zapraszam bardzo serdecznie, jak macie jakieś pytania. No i my lecimy właśnie z kolejnym spotkaniem z fazą pucharową. Na razie z tej serii tylko pojawił się pierwszy odcinek i dziękuję Wam bardzo serdecznie za jego odbiór, jak to nagrywam oczywiście. No a ja też bardzo długo FIFA w ogóle, czy ea fc nie grałem, prawda? No i czas na powrót Cristiano Ronaldo, 3 mecze, 7 goli, absolutny fenomen, absolutny fenomen. Natomiast też przyjrzyjmy się, że ta grupa wcale nie wyszła nam łatwo. Każde zwycięstwo jedną bramką, no w sumie, czyli te dwa, no i mecz z Gruzją remisowy, 7 goli, natomiast wszystkie nasze, no też aż 5 straconych, a mecz ze Szwajcarią, zobaczmy w ogóle, jak Szwajcaria poradziła sobie w grupie, bo to też myślę, że jest ciekawe. Szwajcaria, no tutaj Polska, tak sobie przypomnijmy. Szwajcaria wyszła z trzeciego miejsca, jeden mecz wygrany, dwie porażki. Porażka z Węgrami, porażka z Niemcami, no i zwycięstwo ze Szkocją. Także w teorii nie powinno być tak ciężko, no ale w praktyce zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ja też, tak jak mówię, dawno nie grałem, więc miejmy nadzieję, że ta seria się dzisiaj nie skończy. Witamy z Frankfurt Areny, Frankfurt nad Menem, Portugalia, Szwajcaria, Euro 2024. To właśnie przed nami. Oczywiście Cristiano nie jest kapitanem, co jest bardzo dziwne. Natomiast jeśli chcesz, żeby Cristiano był kapitanem lub żeby było więcej takich serii, ponieważ już pewnie jak to oglądasz, to też już jest inna seria na moim kanale nowa, no to zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, wbij na Discorda, link masz w opisie, no i napisz komentarz, a my standardowo przechodzimy już dalej. No i kolejna faza pucharowa w karierze Cristiano Ronaldo. On chyba, no tak, on nigdy nie odpadł w grupie Euro, także tutaj ta historia jest podtrzymana. No i miejmy nadzieję, że uda się coś tam ugrać, ale tutaj już ja trochę za mocno wszedłem. No i zobaczymy. Zobaczymy już od tego Euro trochę czasu minęło, więc też inaczej się gra, inaczej się myśli o tym wszystkim i to też myślę, że fajne. Także że sobie zagramy. Fajnie jakby dało się też zagrać Copa America Messim. Nie wiem, czy bym chciał, aczkolwiek nie wiem, czy też jest taka opcja, wątpię. No a tutaj ta piłka jest rozgrywana pięknie i nie ma bramki, Kobel broni tutaj, wiecie, to też nie jest faza grupowa, tutaj już naprawdę trzeba się starać, tej okazji wykorzystywać, nie bawić się w to, czy ona jest ładna, nieładna, po prostu strzelać bramki i tyle. No i tutaj piłka do Cristiano, Ronaldo, uderzenie, myślę, że to była dobra decyzja, bo nie wiem, czy z tej akcji coś innego by wyszło. No a teraz jest okazja jeszcze z rzutu rożnego, dośrodkowanie.
Ronaldo! I to jest 1-0. Cristiano Ronaldo, ósma bramka na jednym turnieju Euro. Co na pewno jest historycznym wynikiem. Ja pamiętam, ale może się mylę, że chyba Michel Platini miał 10 goli w ogóle na wszystkich turniejach i to był kiedyś rekord, tak mi się kojarzy, ale może się mylę. Wydaje mi się, że też w jednym turnieju strzelił jakoś dużo, no ale czy aż 8 bramek, tego nie wiem. W każdym razie Cristiano Ronaldo pięknie z główki znajduje się tam, gdzie powinien, no i wykorzystuje swój wielki atut. Ta seria jest nagrywana na poziomie legendarnym, więc też to nie jest łatwo. No, wyższego poziomu nie ma, tak jak tam chyba mówiłem, jeśli pamiętam. Więc albo trzeba go jakoś odblokować, ale no ja go nie mam odblokowanego. No i cóż, i gramy sobie po prostu. Gramy. No i Cristiano odbiera albo nie odbiera piłki, w każdym razie Portugalia przy niej nie jest. No i możecie mi napisać, jak wy po takim czasie czujecie się jakby właśnie w kontekście Euro 2024. To już długi czas minął, no i ciekawe, czy już macie jakieś takie wspomnienia, jakąś taką nostalgię, no bo powoli gdzieś się powinno narobić, tak mi się wydaje. No a tutaj groźnie, naprawdę za dużo Szwajcarii pozwalamy. To jest problem, to zawsze jest problem w piłce, nie można tyle pozwalać przeciwnikowi. Potem z tego są problemy, a teraz Ronaldo wypuszczony przez Leao i Cristiano Ronaldo jak za dawnych lat, sprint. Ronaldo, nie zmarnuj tego, Ronaldo i 2-0. Pięknie. Cristiano Ronaldo. I cały stadion jak jeden robi siu. I tak samo mam nadzieję, że wy zostawiacie łapy w górę, suby i tak dalej. Będę za to wdzięczny. A bramka naprawdę bardzo ładna. Tak w starym stylu Cristiano Ronaldo. Tak bym to ocenił. No i pięknie, 2-0. No gdyby tak w rzeczywistości było, to naprawdę kosmos. No najlepszy turniej, no to byłoby na zawsze zapamiętane. Taki wyczyn jak tutaj w tej karierze, znaczy w tym turnieju właśnie widać. To naprawdę coś niesamowitego. Tu jest jeszcze walka o piłkę, Rodriguez. Pamiętam, że kiedyś miał trafić do Realu. Grał kiedyś w Wolfsburgu właśnie przeciwko Ronaldo w Lidze Mistrzów. I tak. A może chcielibyście karierę Cristiano Ronaldo? Co o tym myślicie? Czy jesteście czymś takim zainteresowani? Możecie mi napisać w komentarzu. Ja to rozważę, aczkolwiek nie wiem, czy się do tego skłonię. No, Szwajcaria bardzo dużo tutaj rządzi w tym meczu. Natomiast przegrywa dwoma bramkami. I tak cieszę się z naszej pozycji, natomiast chciałbym też trochę kontroli nad tym meczem, bo my tymi kontratakami te bramki zdobywamy.
I może dobrze, ale wiecie, trochę też uspokoić czasem warto. No ale może teraz Ronaldo. Oj, nie było faulu, nie było też pewnie symulki, po prostu się wywraca. Portugalczyk najsłynniejszy. No i tyle, i tyle. A tutaj Embolo stracił piłkę, Bruno Fernandes. No i dobrze. No i dobrze. Wydawało mi się, że będzie ciężej, no ale też ta Szwajcaria naprawdę słabo gra. Tak jakby na tym turnieju tutaj była taka ciekawa, myślę, że moja próba z dystansu zablokowana. Znaczy moja, no Cristiano oczywiście. Chociaż też moja, nie ma co ukrywać. No i mamy kontratak Steffen i Nuno Mendes. Ale piłka jest nasza, no i już nie pozwoli sędzia. Koniec pierwszej połowy 2-0. Chciałbym zobaczyć, jak to prezentuje się w statystykach. No bo 1-1 Austria-Ukraina to ciekawy mecz. No, w posiadanie piłki bardzo, bardzo widoczne. Natomiast 0 strzałów w Szwajcarii. No my bardzo dobrze wykorzystujemy to, co mamy, natomiast czy to jest jakieś piękne? Nie powiedziałbym. Nie powiedziałbym. Gdzieś tam fajnie, jakby się udało trochę obudzić. W ocenach no Cristiano najlepszy. No a przed nami druga połowa. Chyba jakieś zmiany były w Szwajcarii, bo taka animacja troszkę była ścięta, ale nie wiem, oj tutaj źle. Ndoye schodzi, pojawia się Okafor. No oby to był ostatni raz, jak go widzimy tutaj na boisku, żeby się jakoś nie zaprezentował. A teraz Bruno Fernandes, piłka do Cristiano. Ronaldo, Ronaldo, zablokowany strzał, no chyba lepiej było podać, trochę zbyt egoistycznie, trochę głupia próba. No, a wy mam nadzieję, że na start tej drugiej połowy, po tak dobrej pierwszej zostawiliście już łapkę w górę, czy zostawicie, jesteście na Discordzie, zasubskrybowaliście kanał, skomentowaliście, będę za to bardzo wdzięczny. W ogóle jestem wdzięczny bardzo za tak super aktywność na moim kanale, to jak wielki jest przyrost, bardzo, bardzo dziękuję. Cieszę się. No i mam nadzieję, że uda się to kontynuować. Tymczasem piłka wybita. Bruno Fernandes, Bernardo Silva. No właśnie Szwajcarzy w ogóle nie pokryli jakoś Ronaldo, trzeba przyznać, za dobrze. Te dwie bramki bardzo łatwo udało się strzelić. Jakby tak trochę zignorowali jego potęgę, tym bardziej widoczną na tym turnieju. Ach, teraz była szansa. No i tak będzie, bo będzie rzut wolny. Zobaczmy, jeszcze jakaś zmiana. Elvedi się pojawi za Vargasa, ale to nie my wykonujemy rzut wolny. Okej, to ja poproszę piłkę.
Die Nummer 4,
Oj, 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 no dobra, to przepraszam za to, bo to w ogóle nie wyszło i było bez sensu, ale nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem, dlaczego nie wykonujemy tych, nie wykonujemy wolnych, nie wykonujemy, czy nie jesteśmy kapitanami, ale tutaj fatalna strata piłki. No i Bernardo, Bruno, Cristiano. Może to też jest taki mecz, żeby trochę odpocząć, żeby się nie przesilić przed ćwierćfinałem, bo już ten wynik i tak jest bardzo dobry. No ale też może nie można być aż tak pewnym, to jednak jest euro. No ale nic się tutaj nie zapowiada, żeby coś się zmieniło. Leao do Cristiano, oj, strata piłki. Strata piłki. No i jakby nie patrzeć, to wynikowo w tym momencie, jakby mecz się zakończył, to jest nasz najlepszy mecz. Czyste konto, zwycięstwo dwubramkowe. No jest naprawdę z czego się cieszyć, ale jeszcze do końca trochę. No nie ma co się już pod zwycięstwem podpisywać. Jeszcze w tym momencie, tak szybko wiecie, o co chodzi. No a na razie będziemy próbowali. Tam była ręka. No a my gramy. Do Cristiano piłka, ale nie udało się wygrać tej główki. No i w ogóle tutaj Pepe nie gra, tak zauważyłem. Nie wiem, czy wcześniej to widziałem, ale Pepe nie jest w podstawowym składzie. Na Euro naprawdę fenomenalny występ. Szkoda mi, że on kończy karierę, bo naprawdę taka przyjemność było oglądać Pepe. No w przeciwieństwie trochę do Ronaldo, niestety, przykro powiem, ale Pepe naprawdę genialnie, serio, to było fantastyczne, to jak on tam walczył, a teraz Ronaldo, hat-trick. Cristiano Ronaldo, ja krzyczeć nie będę. Ale za to poproszę Was o siu w komentarzach, łapkę w górę, wbicie na Discorda, link w opisie. Będę za to bardzo, bardzo wdzięczny. No i pięknie, Cristiano Ronaldo z 10. golem podczas tego turnieju, hat-trick w 1/8 finału Euro. Pięknie, po prostu pięknie. Tak trzeba żyć, tak trzeba grać. Właśnie jeśli chce się być legendą. 10. gol w czwartym spotkaniu, wiecie, to jest tak kosmiczny wynik. To jest prawie hat-trick na mecz. No i pięknie jeszcze odbiera piłkę. Jest odbiór piłki z naszej strony. No i możemy sobie jakoś ją rozegrać. Widać, że w tej drugiej połowie też Szwajcaria już tyle nie atakuje w ogóle. Nie mają chyba tyle sił. O, ja teraz nie udało mi się podać.
Ale to dobrze, to dobrze. Udaje nam się to spotkanie lepiej kontrolować i jesteśmy pewniejsi tego awansu do ćwierćfinału, który już naprawdę bardzo, bardzo blisko. A to oczywiście już w kolejnym odcinku. No a teraz jeszcze Costa broni. Ja powiedziałem chyba raz Douglas Costa, mi się wydaje, ale to oczywiście Diogo Costa. Bernardo Silva schodzi, Amdouni schodzi. 6 strzałów Ronaldo, 1 Zakari. No o nie, nie chcę kryć, naprawdę tak nie lubię tego krycia.
Die Nummer 25.
Neves się pojawia. I teraz wybroni ci Xhaka. Xhaka może właśnie to jest ten brakujący element dla Szwajcarii. Gdzie jest w ogóle Shaqiri? Oni tutaj naprawdę nie postawili na te legendy. A może właśnie to był moment dla nich. Cristiano Ronaldo awansuje do ćwierćfinału Euro 2024 i to w jakim stylu? Z hat-trickiem, po świetnym meczu, bez jakichś wątpliwości. No i mam nadzieję, że dla Was to też nie ma wątpliwości, że zostawiliście już łapkę w górę, dzwoneczek, jesteście na Discordzie. Wiem, że powtarzam to wiele razy, natomiast zależy mi na tym, żeby wiecie, żeby kanał się rozrastał, wtedy też można robić ciekawsze serie, jest większa motywacja do tego. Wiecie jak jest. W statystykach nie wyglądamy, szczerze mówiąc, jakoś fenomenalnie. Mecz raczej przeciętny tak generalnie, ale oczywiście wybitny występ Ronaldo. Dziwię się, że 9-6. Czy on tutaj coś zrobił niewłaściwie? Dokładność podań wysoka, 9 podań, 17 driblingów i też 3/4 udanych, aż 4 odbiory, no 7 strat piłki, może to. No i 14,2 km, to w ogóle wiecie, nierealne dla Cristiano Ronaldo. Przy czym jak cały zespół portugalski 8,5, to wiecie, no nie ma takich bajek już dzisiaj. No i też sprinty. No i też sprinty właśnie 4,8, także coś niesamowitego w ogóle. No ale to oczywiście jest EA FC 24. No i zobaczmy, kto tam będzie naszym przeciwnikiem dalej, kto w ogóle awansował do ćwierćfinałów. Zaraz sobie zobaczymy. Jeszcze jest ostatnia tutaj para, która z jakiegoś powodu nie jest jeszcze rozegrana. W każdym razie Rumunia pokonuje Chorwację po rzutach karnych, wielkie zaskoczenie. Niemcy wygrywają z Anglią, też ciekawie, gospodarze dalej grają. No i my właśnie będziemy grali z Ukrainą, która pokonała Austrię. Także szczerze to nie jest trudny przeciwnik. No nie, to jest w porządku rywal, żeby z nim powalczyć, bardzo w porządku. Tutaj dwie pary 1/8 oczywiście nieznane na razie. Serbia pokonuje 2-0 Gruzję. Ciekawe, że Serbia w ćwierćfinale. No i Hiszpania wygrywa z Węgrami 3-2, ale widać, że były jakieś problemy.
Ale generalnie powiem Wam, że mało w tych ćwierćfinalistach jest jakichś takich wielkich zespołów. Tutaj już trochę z nich odpadło, no bo jednak wymieniłbym Niemców, Portugalię i Hiszpanię z takich bardzo czołowych zespołów. No jeszcze oczywiście pewnie będzie, no tutaj pewnie Francja, no albo i tutaj jeszcze z drugiej strony Belgia lub Włochy, więc też będzie kilka tych mocnych, ale gdzieś tam dużo jest tych takich czarnych koni, więc to jest ciekawe. Przed nami właśnie tamto spotkanie, a tutaj możemy się nacieszyć 10 bramkami Cristiano Ronaldo w wieściach. Coś jest? Jeszcze Cristiano Ronaldo pokonuje pierwszą przeszkodę. Okej, kunszt, bla bla. No i to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link macie w opisie. No i napisania komentarza o treści siu, jeśli dotrwaliście do końca. No i do zobaczenia w następnym. Także siemano!